Cześć, siemanko, z tej strony Jasiu, jest dzisiaj z nami Kacper i znajdujemy się znowu w Autoluxie w Bielsku Białej.
Siemaneczko. Witam ponownie.
Witamy. Pierwsze pytanie, co dzisiaj będziemy, stary, robić?
Także tak, dzisiejszy plan będzie wyglądał następująco, zapraszam. Podejmiemy się dzisiaj wymianę oleju w dyferencjale, następnie wymiana włącznika otwarcia bagażnika, następnie wymieniamy wycieraczki przedniej szyby i pytanko, czy będziemy jeszcze wymieniać dywaniki? Zobaczymy, czy się Jasiowi spodobają. Mi szczerze tak średnio siedzą, ale to już kwestia właściciela. Plan wygląda właśnie tak. Tutaj Martynka zadecyduje, czy wymieniamy, czy nie. Dzisiejsze operacje będą wyglądać następująco. Zobaczymy, jaki dzisiaj będzie czas operacyjny. No i co? Zaczynamy.
Wy pamiętajcie, żeby zostawić łapkę i suba, jak się podoba. I jeszcze w 7more7 macie oversize i z kodem Jasiu macie minus 5%, pamiętajcie. Jeszcze pytanie. Ty masz 21 lat.
No za miesiąc.
Powiedz mi, jak się to u Ciebie zaczęło, że siedzisz przy furach?
Wiesz co, no tak naprawdę to od dzieciaka, bo rok przed moim urodzeniem tata założył firmę z samochodami. Głównie działamy bezgotówkowo pod ubezpieczalnie, naprawy bezgotówkowe. No i od dziecka siedzę na garażu, także gdzieś tam te samochody cały czas były w okolicach mnie.
Widzicie, jak macie nawet 21 lat, coś możecie robić, więc ruszcie tą dupę sprzed tych kwaśnych komputerów i zacznijcie coś robić. To będziecie jak on, który już na swój wiek wie tyle, że no wiecie, tak jak ja, to ja wiem, że to jest koło, a on powie <laughs> dużo więcej. Idziemy,
Nie no, tak naprawdę to nie da się wiedzieć wszystkiego, też cały czas się uczę i nabywam nowe doświadczenie, ale no coś nie coś potrafię. <laughs>
powiem tak, nie jeden radiowóz byś już złożył, tak?
Tak. No, my głównie właśnie zajmujemy się naprawami blacharsko-lakierniczymi, czyli też tej mechaniki, można powiedzieć, troszeczkę się u nas przeplata, ale gdzieś tam coś zawsze się znajdzie.
<laughs> Dobra, idziemy robić dyfer, bo od tego zaczynamy, tak?
Tak jest. Bardzo proszę.
Tą śrubę odkręcamy, tak?
Tak, dokładnie.
Wy tutaj... To jest na odkręcanie?
Tak, jest już ustawione.
O kurwa, stary. Odkręciłem już, nie?
No, popuszczaj, popuszczaj. Dobrze. Zobaczymy, czy tu ewentualnie delikatnie coś poleci.
Czy coś może polecieć? No, pamiętajmy, że tu mógł nikt nigdy nie zaglądać, więc...
Tak. Czekaj, może mam rękawiczkę?
Nie, spokojnie.
Okej. Okej, delikatnie. Mhm.
Delikatnie coś. Ej, tak szczerze, to ten olej nie jest czarny. Czyli ktoś tu chyba zaglądał.
No, naprawdę nie jest najgorszy, nie?
Myślałem, że gorzej on będzie wyglądał, czyli ktoś w dyfrze wymieniał olej. Ale lepiej wymienić niż...
Tak, wiadomo.
Co, kto odkręci kurek i się nie poparzy? Przy silniku? Nie wiem, ty jesteś jakąś masochistką, kurde. Ty takie rzeczy wymyślasz, że to szok.
Nie, to trzeba tu odessać, dlatego że to jest pod kątem tak jakby żabo, wiesz?
Nie, bo my to będziemy odsysać, wiesz? Tak.
No przy takich samochodach, jak nie masz sprzętu, to nic nie zrobisz, to nie jest maluch. Dobra, zaczynamy proces teraz odsysania, jak widzicie. Maszyna się prezentuje następująco. O, jakaś tam jest. Nie znam się. Trochę jak dentysta, nie? Tyle, że na warsztacie.
Tak, dokładnie, no. Jakbyś wodę odsysał właśnie z jamy ustnej.
No. No, teraz idzie. Nie, jednak chyba to trochę brudne to jest, stary.
Idzie, idzie. Znaczy wiesz co, tam na końcówce było jeszcze stary olej, ale ten już nam ścieka.
No ale bez przesady. No nie wygląda to za dobrze. Ten olej koniec końców. On może tak... No, przezroczysty to nie jest, stary. Jest czarny jak smoła. Więc to na tej zasadzie polega, że tu masz dyfer, który napędza i tu są przekładnie jakieś i wypada zmienić. Ale z tego co słyszałem, BMW ogólnie nie ma nigdzie co ile kilometrów jest ten.
Nie, to tak bardziej dla siebie raczej wymieniasz.
Moim zdaniem to nic już nie leci.
No, bo już ciągnie powietrze, bo słychać jak właśnie ciągnie powietrze, ale jeszcze próbuję to do końca wysuszyć. Znaczy wiadomo, że całkowicie tego nie wysuszymy, ale
No tak wiesz, jak tu wchodzi 800, sądzę, że tyle wyszło, stary.
i tak chyba.
Pamiętaj, że nie musiało być tutaj aż tyle. Chociaż nie, bo jak się przelewało, to musiało.
No teraz jeszcze.
Dobra. Fajne to jest. Tak szczerze, pierwszy raz widzę taką zwijarkę na kable.
No na pewno jest to poręczne, nie?
No stary, bo zazwyczaj jest tutaj wszędzie gdzieś jakieś te, wiesz, rurki idą pionowo i tak dalej.
I miejsca nie zajmuje.
Zazwyczaj tak jest na warsztatach, z tego co widziałem. Na paru już byłem <laughs> parę razy z samochodami, więc co nieco się znam, że tak powiem, nie? Teraz co, musimy wziąć to.
Tak, mamy strzykaweczkę, 200 ml.
To jest 200?
Tak. To już 200.
A to nie pół litra?
Nie, nie, nie. 200 ml.
No dobra. O, zobaczcie, mamy taką strzykawkę. Co prawda ja do skrzyni to napełniałem strzykawką lekarską, tylko dużą i nie była tak duża.
Lekarską? <laughs>
No ciekawe to jest, tak szczerze.
Okej.
Olej lejemy, nie wiem, taki był po winie, wyszedł, więc taki lejemy. Nie wiem, czy jest dobry, czy nie, nie znam się, ale sądzę, że do dyfra no to nie ma tu wielkiej polityki. A jeżeli tak na hurtowni wyszło, no to tak musi być, nie? Stary, coś za szybko nam idzie dzisiaj. A dobra, nie, bo wczoraj też tak mówiłem. Znaczy nie wczoraj, w poprzednim odcinku. <laughs> O, żebym powietrze zaciągnął. No nic, weźmiemy to na...
Dobra, czekaj.
No.
Niech sobie przeleci powietrze i to chyba trzeba dojść powoli. Poczekaj, wezmę to pod kątem, żeby tam się... Dobra.
Ja się z tą miską pospieszyłem, ale ona się jeszcze później nam przyda.
A, bo jak się będzie przepełniać, przelewać.
Tak, dokładnie.
Dobra, mamy jedną porcję. Podaną 200. Powietrze łapie strzykawka. Albo nie, bo ja jej bardziej już nie mogę odtegować, więc ja nie biorę zbytnio dużo.
Dobra. Zobaczymy też, że później w butelce zostanie. No ale i tak, i tak nalewamy tyle, żeby później to...
Żeby wyleciało, tak? Już coś wylatuje, stary, wątpię, że to... Ta strzykawka, stary, to powinna być ta już ostatnia, nie? Bo między... No powinno się już ulać w tym momencie, tak naprawdę.
Tak, teraz.
Jeszcze nam się nic nie ulało, więc sprawdźmy.
Okej, no i wyszło.
Dobra, wyszło. Czyli mamy tutaj... Nie weszło 900, weszło 700 gdzieś. 770, 750 weszło.
No takie prawie 800, nie? Bo tam troszeczkę na początkowo zaczęło pobierać powietrza do strzykawki, nie?
No. Ile nam ta wymiana zajęła? Ile? Nie wiem, 20 minut? 15?
No z 20 minut gdzieś.
20 minut, więc to nie jest jakieś ten, tylko trzeba mieć sprzęt oczywiście, żeby tutaj to zrobić, nie? Bo to nie jest takie proste, bo tu nie ma korka spustowego. Ja słyszałem, że w X-ach jest, a w tych nie ma, nie? Ale to nie wiem, czy jest prawda. Mamy nowy korek, tak jak producent zaleca, znaczy no jak wymieniacie ogólnie, to zawsze zakładajcie nowy. Więc lepiej dołożyć te 20 zł, czy nie wiem ile i mieć dobrze zrobione. My zawsze dobrze robimy, jak widzicie. Mamy klucz ten dynamometryczny, dobrze mówię? Jakoś tak?
Dokładnie, Jasiu, dokręć.
Dokręcimy? A to już możesz ty, bo to wiesz, bo to lepiej, żeby ktoś zrobił, kto tego nie przekręci.
Tego się nie da przekręcić.
No, czyli jest dobrze dokręcone.
Klucz nam strzela, mamy dokręcone. Spsikamy, wyczyścimy dokładnie teraz wszystko. No i przechodzimy dalej.
Wyczyści, daj, ja to wyczyszczę. O kurde, uważaj na oczy.
Uważaj, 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 odsuń się.
Wow, stary.
Nie, odsuń się, tylko oj.
A, to tylko tak, żeby smarnąć.
Tak. I teraz to przedmuchamy i jest wszystko.
I teraz lecimy w dół i robimy klapę, tak?
Tak jest, jedziemy w dół.
Czy trzeba ją całą rozebrać? Pewnie trzeba.
Raczej nie. Rozbierzemy tapicerkę i spróbujemy jakoś do tego dojść.
Zakładam, że to musimy zdjąć, tak? Czy nie?
Tak, dokładnie.
To trzeba jakoś odkręcić, czy to samo schodzi całe? Pewnie też trzeba. Czekajcie. Tu coś powinno być. Jakiś kluczyk, tam inne rzeczy, ale nie ma. Trójkąt jest, gaśnica jest, czyli wszystko jest. <laughs> Mamy nową klamkę. Wygląda ona następująco tak. To nie jest oryginał, jakby ktoś pytał, dlatego że oryginału nie było dostępnego, więc wzięliśmy zamiennik, żeby po prostu to wymienić, nie? I tyle. I to będzie... Pasuje? Takie samo, takie samo, luks, prawie takie samo. Nie, takie samo. No bo...
To, żebyśmy sobie tutaj miejsce zrobili.
Czemu tu jest? Co tu jest? Tu jest win mój?
Albo win, albo numer części może być.
Muszę to zblurować, bo wy tu hieny zaraz będziecie <laughs> za dużo wiedzieć. <laughs> Daj, ja to zrobię, bo widzę, że ty robisz to delikatnie. W którym miejscu tylko mi powiedz?
Poczekaj, wiesz co? Masz tutaj i tutaj będzie, tylko czekaj, może tam jakąś taśmę damy, żeby nie porysować lakieru, wiesz? Poczekaj chwilkę.
Nic. Jaką taśmę? Szmatę mam, stary, tam taśmę. Szkoda taśmy.
O.
Widzisz, majster to się na wszystkim zna. Ty robisz tak za delikatnie, jakbyś nie chciał popsuć. A właśnie jej trzeba pokazać, że chcesz ją popsuć, to ci puści, nie? Ja robiłem delikatnie przez 14 godzin zaciski, stary.
Ale finalnie się udało, tak?
Kamera, wszystko wychodzi. Jakbyście się...
No i pięknie.
Ty, jak ktoś chce się włamać do tego samochodu, robi tu zwarcie i mu się klapa otwiera.
W sumie tak. Tylko pytanie...
Nie pokazujemy, nie zachęcamy.
Okay. <clears throat>
Mogę przetrzeć. Kable wyglądają jak... To jest jakieś zwarcie tutaj robi, czy co to jest?
To jest mikrostyk, wiesz? I teraz pytanie, czy to jest właśnie kwestia tego mikro...
Okej.
O!
Mikrostyka, tak. No, znaczy tam tej, działa. <laughs> Się wystraszyłem, że coś popsułem.
<laughs>
Ja, majster, popsuł coś, no. To patrzysz takie same? Daj ocenię.
Tak, czekaj, wiesz co, bo tu trzeba chyba...
Coś trzeba przełożyć?
No, tu jest to mocowanie tego, bo to jest sama klameczka. Ale czekaj, zaraz to rozbierzemy i popatrzymy. To jakby wiesz, nie ma wejścia na mikrostyk ten.
A, nie, bo tu jest mikrostyk.
Tak.
A tu jest kostka, musimy kostkę Nie, ja mam...
Ale ta kostka działa, nie? Tylko...
Robimy tak, pa. Tu rozpinamy, bo to jest kostka. To. Tu.
Ale tutaj nam działa. Problem mamy w tym.
No, dlatego możemy to po co będziemy przepinać ten, jak to zniszczymy zaraz, jak tu działa, bo tu zobacz, zobacz, bo to jest łamane. Nic nie musimy bo ty źle myślisz. To, widzisz? Nie działa tak jak to. Nie ma tej, o tego. A tu też jest mikrostyk. Zalany. I musimy przełożyć tylko, no mówię ci. I to po prostu nie dociskało do...
Dobra, to tylko tu wkładamy.
No, widzisz? To jest to samo.
No tylko właśnie...
Tylko jakaś lepsza wersja.
Aha, dobra, czekaj, teraz się zgubiłem.
No.
Dobra, już faktycznie.
No to.
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Nie, jesteśmy za mocni tutaj.
No tak!
Dobra, czekaj, wkładamy to.
Nie, bo to jest zepsuta część. Tu masz nową. To jest nowa. To jest ta, co było. Rozumiesz?
A fuck. Dobra, ja sobie pomyliłem stare z nowym. Dobra, czekaj.
A no.
I temu się zgubiłem. Ja się nie rozumiałem tego.
Dobra.
Widzisz, no ty wcześniej pociągnąłeś, teraz ja.
Dobra, zobaczmy, czy działa. Działa. Dobra, nie musi się zamykać. Montujemy kamerę. No za szybko nam to idzie.
Dzisiaj jest zdecydowanie lepiej niż ostatnio.
Kamera w tą stronę na pewno, nie? Żebyśmy nie zrobili jak te majstry z przodu. <laughs> A, w lusterku, przepraszam.
Nie, w lusterku.
Ja nie wiem jak, ale ją naprawiłem, już normalnie działa.
Ale co, odwróciła się?
No? Nie wiem, może ojciec coś grzebał. Kurde, mówię, nie zamykaj się.
Zakładamy tablicę i następna rzecz jest zrobiona.
Szybko idzie. Prawie. To nie pasuje. Dobra, tylko czy to wejdzie teraz nam tam? Bez problemu? Mam nadzieję, że tak. Coś słychać było, jakby pękało. Ale test. Co? Chyba tę kamerę nie przypięliśmy.
Co?
Chyba kamery nie przypięliśmy, stary, bo lata cała. Ej, zobacz, tu jest nawet mogliśmy tylko to wziąć, a starą osłonkę. Jakby była zła, tak na przyszłość. Wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Że tu możesz sam moduł, a klameczkę możecie sobie mieć taką, jaką mieliście.
Wiem, co? Tak.
Dobra, dawaj tego śrubokręta tam będziesz się. Mówię ci, Kacper, ja tu... Ty za bardzo tu podchodzisz, jakby to było nie wiadomo co.
W końcu porządna fura, no.
Kurde. Raczej tego tak nie zrobimy już.
No, poczekaj, rozbierzemy to od środka i...
A dobra, teraz tu i tak już rozjebałem. Wychodzisz, czy nie? Dobra. Zamiennika nie wyciągniecie w taki sposób. Jak wam nie wychodzi, to nie wyjdzie. Ale to czemu musimy wszystko tu rozebrać, stary? Wiesz, ile to roboty jest?
No, zrzucimy sobie tylko tapicerkę.
A, bo to są te spinki takie, wiesz.
Kołki.
O, które się często, gęsto urywają, wiesz. Spadło! Stary, zdupcyły wszystkie. Obydwa. Uważaj, bo to też ci wypadną.
No, to wiem. Gdzie dałeś te kołki? Tylko żebyśmy sobie tego nie pogubili.
Tam po lewo za nami jest stolik i na tym stoliku, wiesz?
Aha, dobra, okej.
Dobra, wkładam łapę i raczej to tak nie pójdzie, jak myśleliśmy.
O, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No.
Czekaj, tu są jeszcze dwa, popuścimy. Czekaj, czekaj, sekundkę, jeszcze jedna.
Dobra, dobra. Że patrzę, co tu jest, wiesz. Tu są światła. Ja już wiem, jak światła wymienić jak coś. Tu jest jakiś mechanizm. Kij wie od czego. Chyba nie włożysz tam rękę dalej.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie, stary, to się trzyma.
Okej, jest w porządku.
Mówiłem. Szkoda było rozkręcać, by to wlazło z powrotem. Czekaj, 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 czekaj. Są jakieś wyżłobienie.
Czekaj, ja latareczkę tylko wskoczę.
Kto to zrobił? O, weszło, dobra. Tu mamy. Teraz z drugiej strony. Muszę to też napchać jakoś. Tam już włożyłem. Nie dotykaj, no.
Tak? O.
Tutaj też. Git. Teraz trzeba przykręcić tylko. No to ja do tego nie wcisnąłem. Nie wiem, czy to tak powinno być.
Tak, jeszcze jeden tutaj. Wystarczy, że wciśniesz.
O.
No i gitara.
A to? A, to jest to.
To przekręcamy tablicę rejestracyjną.
A, jeszcze to musimy. Co, już bym nie mógł dać klapy do innego auta, czy co?
Nie no, mógłbyś. Ale wiesz, co to oznacza?
No.
To oznacza to, że z tyłu nie była bita.
No. A wy tak macie? No właśnie. Tył niebity, czyli dobra. A że z przodu puknięta, to się nic jej nie dzieje. Wymiana wycieraczek jest prosta.
Tryb serwisowy wycieraczek chcę włączyć.
Jaki tryb serwisowy, co ty wymyślasz? Zatrzymaj. W dół, w dół, w dół.
No czekaj.
A, bo tu jest inna wajcha jak coś, nie? Wiedzieliście, że jest tryb serwisowy wycieraczek? Ja zawsze się męczyłem, żeby tam je wymienić. W każdym samochodzie, jaki był do wymiany, stary. Moim zdaniem są takie sobie te wycieraczki. Tu nic nie trzeba wymieniać, tak?
Nie, nie.
I to jest ta?
Tak, dokładnie?
Dobra. <laughs> O. Tu jest trochę... Trzeba splunąć. I co, to tyle trzymam moją wycieraczkę? Dobra. Jakie to są marki wycieraczki? Nie wiem, to Kacper przyjdzie, to powie. Są całkiem inne obudówki tutaj.
Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale pewnie na upartego. Ale to nie ma znaczenia. Chyba. Z czego to są wycieraczki?
Valeo.
Okej. To jest jakiś Valeo, jakby ktoś chciał.
Też nie oryginał. Wszystko, że tak powiem, temat padł wczoraj, także na szybko ogarniane.
Ale nawet nie chciałem oryginalnych, wiesz? Na serio tego się nie zmienia? To czemu z tych się wyjmuje? Dobra, stary, ja to zdejmę, wrzucę do bagażnika. Wiesz czemu?
Bo się jeszcze może przydać.
Może być tak, że kupię kurwa kiedyś takie wycieraczki i będzie to potrzebne, nie? Ładne wycieraczki, mam nadzieję, że będą dobre, tak szczerze. A jak nie, to wymienię po raz kolejny, no. A tu też jest kwestia tego, bo ja zauważyłem po wycieraczkach tak, że często, mimo że kupisz nowe, są dupne. Wiesz, o co chodzi?
No tak, no zależy kto...
Bo to zależy od firmy moim zdaniem. A, jeszcze tą od, jak to się nazywało?
Od niewidzialnej wycieraczki jeszcze.
Niewidzialnej wycieraczki, bo jest powłoka i żeby tu też... A poza tym nie hałasują. Niektórzy na przykład płynem biorą trochę, takim do naczyń.
Ty, a dolałeś płynu do spryskiwaczy?
Nie, po co? Bo ta wygląda lepiej. A jak mi będziesz kurwa hałasować, to cię utaguję. A nie, to i tak...
Ta wygląda lepiej, bo może jeszcze jest oryginalna, nie?
Nie, no co ty.
Chociaż nie.
I tyle.
Proszę bardzo.
Czy on w ogóle tu pasuje? To wygląda takie trochę jak RS, nie? Jakby ktoś tu RS chciał wpisać.
Tak. Tylko edition.
Dobra, nie bierzemy tego jednak. Jak mam się...
Tak też właśnie myślałem, bo to takie...
Ale zobacz, ale zrobili tylko od kierowcy, jakby tego nie było. A nie, z przodu też jest z drugiej strony. Dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Był z nami Kacper oczywiście.
Ja również dziękuję.
Możecie do niego wbić na Instagrama, zobaczyć, co robi chłopak, bo dużo relacji ostatnio wrzucał. Widzimy się przy następnym odcinku, a będzie robione taka rzecz, że to plus 10 do szybkości, stary, tego samochodu.
I plus 15 do szpanu.
No tak.
<laughs>
Widzimy się w następnym. <laughs> Dywaniki no niestety nie pasują, trzeba na inne tutaj trafić. Nieważne. Trzymajcie się, nara.
Dzięki bardzo, siemka.